Cześć, witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Marek, a jesteście na kanale Kryptowaluty dla Początkujących. W dzisiejszym filmie porozmawiamy o tym, czy Ethereum, czyli druga największa kryptowaluta na świecie, ma szansę osiągnąć dziesięć tysięcy dolarów jeszcze na obecnie trwającej hossie. Ale zanim to, chciałbym Wam bardzo podziękować za tak szybki rozwój naszego kanału, bo tak naprawdę to dzięki Wam rozwijamy się w tak oszałamiającym tempie. Oczywiście konkurs na pewno w tym pomógł i z uwagi na to, że sytuacja na rynku jest dobra oraz nasze portfele również po prostu się rozwijają, to myślę, że na tysiąc subskrypcji również ten konkurs się pojawi, ale najpierw muszę ogłosić wyniki z tego poprzedniego, więc myślę, że już w niedzielę możecie się spodziewać filmu z losowaniem, na którym po prostu wyłonimy zwycięzcę na tysiąc złotych wybranej przez Was kryptowalucie. A jeżeli jeszcze tego nie robicie, to koniecznie zasubskrybujcie nasz kanał i pod filmem top siedem altcoinów z ogromnym potencjałem na kwiecień po prostu skomentujcie jakkolwiek chcecie, możecie napisać cześć, możecie napisać jakiś inny komentarz, wszystko jest mile widziane i każdy taki komentarz wraz z subskrypcją bierze udział w konkursie o tysiąc złotych. Obecna kapitalizacja na rynku to dwa biliony i dwadzieścia dziewięć miliardów dolarów. W ostatnich dniach na rynku bardzo dużo się dzieje, ponieważ nie dalej jak wczoraj mieliśmy bardzo duże spadki. Spowodowane to było między innymi odcięciem prądu w Chinach, kilkoma fake newsami na temat fałszerstw co po niektórych firm, no i faktem, że wieloryby bardzo w takich sytuacjach lubią tym rynkiem manipulować, ponieważ dalej jest on stosunkowo świeży, więc mają jakiś tam większy kapitał i po prostu rzucają nami w te i we w te, żeby a. pozamykać pozycje, b. po prostu wystraszyć tych młodych, nowych inwestorów, odebrać im kapitał po niższej cenie i powrócić do tendencji wzrostowej w następnych dniach. Ja bym się nie martwił, ponieważ w dwa tysiące siedemnastym roku było chyba sześć czy pięć korekt po około trzydzieści procent w trakcie trwania hossy, więc nawet jeżeli teraz to było tam dwadzieścia czy dwadzieścia dwa procent spadku od najwyższego punktu, to tak naprawdę dobrze jest i powinniśmy w najbliższym czasie coraz to chętniej obserwować dalsze wzrosty na rynku, a jeżeli nie wzrosty, to raczej tutaj już dużo się złego nie zadzieje, więc gratuluję osobom, które wczoraj, czyli w niedzielę, szczególnie tym porannym ptaszkom, około godziny piątej zrobiły jakieś sobie zakupy, dokupiły trochę tych kryptowalut i zamiast się wystraszyć, to właśnie zareagowały. Ja niestety nie mogę być z wami jeszcze na bieżąco, ponieważ mimo że już tysiąc subskrypcji na kanale mamy, to jeszcze nie wiem czemu nie mamy dostępu do karty społeczności, nie możemy się komunikować bieżąco, ale w niedalekiej przyszłości myślę, że fajnym pomysłem byłoby założenie Twittera, więc jeżeli chcecie, żebyśmy założyli Twittera, to dajcie znać w komentarzu. Jeżeli wy używacie Twittera, to zostawcie swoje niki, będziemy na bieżąco. Tak jak wspomniałem, w dzisiejszym filmie porozmawiamy sobie o Ethereum. Z tego względu, ponieważ wielu youtuberów, wiele for, stron i blogów tak naprawdę bardzo aktywnie promuje tą kryptowalutę. No i tak naprawdę się nie dziwię. Analizując wykres, możemy zobaczyć, że na poprzedniej hossie Ethereum tutaj trochę źle pokazuje, ale tak naprawdę kosztowało ponad tysiąc czterysta pięćdziesiąt dolarów w szczytowym momencie.
Obecnie jest to dwa tysiące sto sześćdziesiąt trzy dolary, na co najwyżej widzieliśmy około dwa i pół tysiąca dolarów w trakcie trwania tej hossy, co oznacza, tak na chłopski rozum, że mamy jeszcze spory zapas przed nami. I jeżeli Bitcoin od dwudziestu tysięcy dolarów urósł do sześćdziesięciu pięciu, to tak naprawdę Ethereum analogicznie mogłoby podążać za nim i pokazać już jakieś pięć czy sześć tysięcy dolarów, ale z reguły właśnie Ethereum ma trochę opóźniony zapłon i po jakimś czasie dopiero podąża śladem Bitcoina, wyznaczając kolejne to szczyty, więc myślę, że trochę jeszcze przed nami, ale również chciałbym trochę ostudzić co po niektórych zapędy i stwierdzić, że te dziesięć tysięcy dolarów, no, może być ciężko. Zobaczymy, pożyjemy, zobaczymy. Przybliżę Wam dzisiaj parę artykułów, właśnie przedstawię plusy i minusy, jakie stoją za Ethereum, żeby móc przeanalizować, czy rzeczywiście ta kryptowaluta ma potencjał na tak wysokie wzrosty. No i co musimy wiedzieć, to fakt, że gdyby Ethereum miało kosztować te dziesięć tysięcy dolarów, to jego obecna kapitalizacja wynosiłaby około bilion i dwieście miliardów dolarów, czyli więcej niż obecnie jest w samym Bitcoinie, co oznacza, że tak naprawdę albo te role musiałyby się na chwilę odwrócić, albo Bitcoin rzeczywiście musiałby urosnąć minimum do tych siedemdziesięciu, a nawet więcej tysięcy dolarów, żeby Ethereum dalej było na drugiej pozycji. Więc dziesięć tysięcy to jest naprawdę sporo dla kryptowaluty, która jest na tak ugruntowanej pozycji i kapitalizacja wynosi jedną czwartą pieniędzy, które obecnie znajdują się w Bitcoinie. Czym w ogóle jest Ethereum? Tak naprawdę Wikipedia służy nam tutaj pomocą w każdym przypadku. Jest to zdecentralizowana platforma o otwartym oprogramowaniu, zbudowana na technologii blockchain oczywiście i obsługująca znane pod nazwą smart contract kontrakty peer-to-peer oraz zdecentralizowane aplikacje. No i tokenem i natywną kryptowalutą po prostu jest Ether ze skrótem E T H. Umożliwia on przeprowadzanie transakcji między użytkownikami bądź aplikacjami i uiszczania powiązanych z nimi opłat wynikających z potrzebnej do ich przetworzenia mocy obliczeniowej. Założycielem Ethereum jest Vitalik Buterin, czyli wizjoner i osoba z naprawdę wysokim ilorazem inteligencji oraz pomysłami na miarę rzeczywiście nowego świata finansów i kryptowalut. Troszeczkę o nim jeszcze potem porozmawiamy. No i jak widzicie, tutaj mamy kilka predykcji cenowych co do tego, że Bitcoin będzie kosztował dziewięćdziesiąt tysięcy, Ethereum piętnaście, ale jest jeden warunek, czyli korekty oczywiście muszą nastąpić i to, co miało miejsce wczoraj i ma miejsce obecnie, jest zdrowe, bo gdyby nie to, tak naprawdę hossa mogłaby się już kończyć. Jeżeli widzimy takie nagłe wzrosty, bez jakiejś większej korekty, trwają one kilka dni, kilka tygodni, są naprawdę intensywne, często oznacza to właśnie koniec korekty i załamanie rynku, więc tak naprawdę jest to zdrowe. Najlepsza inwestycja na dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok.
Ethereum. No, zobaczymy. Ethereum już naprawdę sporo wzrosło. W zeszłym roku może, mogliśmy je kupić w okolicach stu dolarów, więc jest to już ponad dwudziestokrotny wzrost jak na obecną chwilę, ale tak jak mówiłem wcześniej, być może jeszcze trochę przed nami. Osoby, które teraz wchodzą w rynek i swoje pieniądze przeznaczają na inwestycje w kryptowaluty, muszą wiedzieć, że jesteśmy no, już na dosyć zaawansowanym stadium tej hossy, więc nie liczyłbym tutaj na jakieś ogromne zyski. Jeżeli ktoś zrobi dwieście procent, trzysta procent, to byłbym w pełni zadowolony, wychodził częściowo z rynku, nie dał się zwieść chciwości i poczuciu, że po prostu chcemy więcej. Musimy być świadomi po prostu, że to już nie jest ten moment, kiedy to było na nizinach, rośniemy, cały czas rośniemy i prawdopodobnie przez jakiś czas jeszcze rosnąć będziemy, ale zachowajmy tutaj zdrowy rozsądek. Ethereum zdrożeje do ponad dziesięciu tysięcy dolarów, twierdzi David Grider z Fundstrat. No i właśnie, David Grider tak sądzi. I jest tutaj kilka wypowiedzi tak naprawdę w internecie dosyć wysoko postawionych osób w świecie kryptowalut czy finansów, ze sporym zapleczem właśnie, czy medialnym, czy ogólnie politycznym nawet, więc te informacje mogą okazać się po prostu niepewne ze względu na to, że ludzie tacy lubią manipulować tym rynkiem i twierdzić inaczej jak jest, więc jeżeli ktoś w takie Ethereum się załadował i rzeczywiście ma tutaj predyspozycję ku temu, żeby manipulować tą ceną, to prawdopodobnie będzie to robił, dopóki rynek nie jest uregulowany, więc po prostu każdy z nas musi się mieć na baczności, nie dając się aż tak tej nagonce i z rozsądkiem podchodząc do inwestycji. Więc tutaj pokazałem Wam kilka artykułów i tak samo youtuberzy, czyli tak naprawdę takie osoby jak ja, chociaż ja staram się tego nie robić, staram się, jak zdążyliście zauważyć, nie mówić o konkretnych cenach danych kryptowalut, tylko ewentualnie rozważać dane możliwości i patrzeć na plusy i minusy ku temu, co może się stać. Czemu jedno Ethereum może osiągnąć ponad dwadzieścia tysięcy dolarów za coina? Jeszcze w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku taka predykcja. Tutaj Mark Cuban, czyli miliarder o majątku tam około pięciu miliardów dolarów, między innymi on jest inwestorem w amerykański program Shark Tank. Tutaj też wypowiada się za Ethereum, najlepsza inwestycja w kryptowaluty i Mark Cuban wyjaśnia czemu. To są takie właśnie, wiecie, FOMO filmy, które mają zachęcić do zakupu natychmiastowego i po prostu, jak nawet wpiszecie sobie tutaj na YouTube Ethereum dziesięć tysięcy, to nie wiem czemu, ale naprawdę tych filmów jest bardzo dużo, gdzie wszyscy podłapali ten dziesięciotysięczny moment samej, samej wyceny coina i, i tych filmów naprawdę jest multum. Ten będzie kolejny, więc tylko po prostu ja wyrażam się w troszkę inny sposób i raczej zamiast tutaj robić tą nagonkę i mówić, czemu to Ethereum musi tyle kosztować, bo wszyscy tak mówią, chcę Wam pokazać, że rynek rzeczywiście wygląda tak, jak wygląda i wiele z tych osób dąży za innymi, podąża po prostu za tym, co robią ich koledzy z branży, Dalej pogłębiając tą, tą całą nagonkę i dążąc do jakichś tam większych wzrostów. Not clickbait, no wcale. Dalej właśnie tutaj co musisz wiedzieć, czemu Ethereum dziesięć tysięcy dolarów będzie kosztować, dziesięć tysięcy dolarów Ethereum osiągnie, dlaczego. I tak, teraz właśnie przygotowałem Wam, żeby trochę się od tego odciąć, taką informację a propos plusów najważniejszych i minusów całego projektu Ethereum i tego, czemu ten projekt może urosnąć lub nie. Więc na pewno plusem Ethereum jest zespół, który za nim stoi. Sukces każdej firmy mierzalny jest właśnie przez zespół, który stoi za projektem. Zespół Ethereum jest kluczem do sukcesu. Kierowana przez założyciela i wynalazcę Vitalika Buterina społeczność ma utalentowanych członków w postaci Vlada Zamfira, Josepha Lubina i innych. Jeszcze ważniejsze jest to, że zespół koncentruje się na rzeczywistym budowaniu Ethereum w porównaniu z samym zarabianiem na projekcie. Zespół wielokrotnie wywiązywał się ze swoich obietnic, iż z powodzeniem rozwiązał trudne problemy, na przykład hack D A O i ataki D D O S. Są losowe i są oparte na przypadku, a im się po prostu udało z nich wykaraskać. Zduszenie właśnie tych problemów w zarodku i wydarzenia takie jak DEFCON to ponowne inicjatywy, które wyróżniają zespół. Drugim z plusów jest na pewno kolosalna społeczność dookoła projektu. Andrew Keys, współzałożyciel Consensus Capital, uważa, że Ethereum ma trzydzieści razy więcej programistów niż każda kolejna społeczność blockchain. Inna analiza za to szacuje, że ilość programistów Ethereum w ekosystemie kryptograficznym wynosi aż dwieście pięćdziesiąt tysięcy. Co więcej, wszyscy wiemy, że między innymi wielkość społeczności programistów jest kluczowym wskaźnikiem tego, która sieć zwycięży w dłuższej perspektywie. No i jeszcze jeden z plusów, ponieważ przytoczymy sobie tutaj trzy plusy i trzy minusy, to na pewno wykazane przez nich i widoczne zabezpieczenia projektu, ponieważ platforma Ethereum miała swój udział w problemach związanych z bezpieczeństwem, ale mimo tych niepowodzeń sieć mogła się dalej rozwijać i chociaż wykryto błędy w jego inteligentnych kontraktach, nie doprowadziły one do żadnych istotnych problemów. W wielu nowszych sieciach, zwłaszcza tych bardziej scentralizowanych, nadal występują problemy z bezpieczeństwem lub ich bezpieczeństwo po prostu nie zostało w pełni potwierdzone. Przejdźmy więc teraz do minusów tego projektu i postaram się Wam przytoczyć no, takie top trzy, które według mnie mogą właśnie zaważyć na ewentualnym braku tak spektakularnego sukcesu, jak inni o tym mówią. Powolna prędkość transakcji. Mechanizm potwierdzający pracę Ethereum służący do weryfikacji transakcji sprawił, że sieć jest wolniejsza i otwarta na przeciążenia. Zespół słynie z zajmowania stanowiska w kwestii bezpieczeństwa, stabilności i kosztów. Hack D A O był świadectwem ich zasad. Oznacza to, że rozwój był powolny i opóźniony we wdrażaniu aktualizacji w sieci, na przykład z powodu właśnie tego haku. Jednak ten powolny rozwój jest uzasadniony brakiem kompromisu między szybkością, decentralizacją i bezpieczeństwem. Drugi z minusów to na pewno taka wada bycia pierwszym.
Ethereum zyskało niekorzystną sytuację jako pierwszy gracz. To jest teraz starsza sieć, która jest takim jakby nośnikiem standardu. Tak więc wszystkie nowe startupy uczą się do obecnych i starają się być wystarczająco zwinne, aby zapewnić szybszy rozwój i lepsze wykonanie danego projektu. Na dłuższą metę może to być nieznane zagrożenie. Również firmy, które dobrze obserwują, mogą uczyć się na błędach Ethereum i być budowane po prostu w formie lepszej sieci. I numer trzy z tych takich najważniejszych minusów to na pewno są rynkowe oszustwa dookoła wszystkich projektów i między innymi właśnie Ethereum. Kryptowaluty są dalej trochę niestabilne i mają na nie głęboki wpływ plotki rynkowe. Może to nam właśnie pokazać mistyfikacja sprzed kilku lat dotycząca śmierci Vitalika. Doprowadziła ona do sprzedaży Ethereum w wysokości aż czterech miliardów dolarów. Rodzi to więc pytanie, czy Ethereum nie jest zbyt zależne od swojego założyciela. Więc pozostawiam Wam to wszystko właśnie do przemyślenia i tak naprawdę ten dzisiejszy film miał Wam pomóc troszeczkę przybliżyć Ethereum samo w sobie, ale również oprócz tego filmu będzie taki konkretniejszy film, bardziej techniczny na temat tego projektu. Chciałem Wam pokazać takie FOMO, jakie obecnie jest na rynku i fakt, że nie zawsze warto brać uwagę na to, co wszyscy mówią. Ja nie wykluczam, że Ethereum może kosztować dziesięć tysięcy dolarów jeszcze na tej hossie, ale oznaczało to by, że jego kapitalizacja wynosiłaby jakieś osiem procent kapitalizacji złota, gdzie obecnie jest to właśnie jakieś tam półtorej procenta. No może być ciężko, zobaczymy. Prędzej tutaj bym się właśnie ku tym kilku tysiącom bardziej upierał, ale tak naprawdę czas pokaże. Jeżeli jeszcze nie macie waszego konta na giełdzie, to polecam rejestrację z linku w opisie. Tu jest polska giełda BitBay, można na niej kupić właśnie Ethereum, Bitcoina i kilkadziesiąt innych kryptowalut. A jeżeli wolicie altcoiny handlować na dźwigni, to bardzo polecam giełdę Binance, do niej również znajdziecie link w opisie. Za-, zachęcam do rejestracji właśnie, trzysta parędziesiąt kryptowalut obecnie jest na tej giełdzie i można je sobie kupić. Jeżeli ktoś jeszcze nie brał udziału w konkursie, to zapraszam, przypominam, pod tym filmem wystarczy zostawić subskrypcję i komentarz, a w dwudziestego trzeciego kwietnia, czyli już w niedzielę lub w poniedziałek, zależnie jak ten film po prostu się ukaże, będziecie mieli wyniki i poznacie wygranego nagrody tysiąca złotych w wybranej po prostu przez Was kryptowalucie. W tym odcinku to by było na tyle. Słyszymy się w kolejnych i do usłyszenia. Cześć!